Obowiązek wniesienia wkładu na pokrycie kapitału zakładowego jest podstawowym obowiązkiem wspólnika spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Wkład wnoszony jest przez wspólników w zamian za udziały obejmowane w tej spółce. W jaki sposób może zostać zrealizowany obowiązek pokrycia kapitału zakładowego spółki z o o? Mówiąc inaczej, jaki wkład może zostać wniesiony na pokrycie udziałów w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością? Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga spółka z o kropka info. Jeżeli szukasz odpowiedzi na pytania dotyczące spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, jest duża szansa, że znajdziesz je właśnie na moim blogu. Istnieją dwa rodzaje wkładów, które mogą zostać wniesione do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością na pokrycie kapitału zakładowego tej spółki. Wkład pieniężny oraz wkład niepieniężny, inaczej mówiąc aport. Możliwe jest także pokrycie udziałów z łącznym wykorzystaniem wkładu pieniężnego i wkładu niepieniężnego. Takie pokrycie kapitału zakładowego określa się mianem wkładu mieszanego. Rodzaj wkładu, który wspólnik ma wnieść na pokrycie udziałów w kapitale zakładowym, powinien zostać określony w umowie spółki, zwłaszcza jeżeli do spółki ma zostać wniesiony wkład niepieniężny. Czym jest wkład pieniężny? Wkład pieniężny to po prostu oznaczona suma pieniężna. Ta suma pieniężna może zostać wniesiona do spółki tak w formie gotówki, poprzez wydanie tej gotówki spółce, jak i w formie bezgotówkowej, zwłaszcza w formie przelewu bankowego na rachunek bankowy spółki z o o albo spółki z o o w organizacji. Oprócz tych form gotówkowej oraz bezgotówkowej, dyskutowana w nauce i w praktyce jest możliwość potraktowania jako wkładu pieniężnego weksla albo czeku. Możliwość pokrycia kapitału zakładowego z wykorzystaniem weksla wyjaśnię w jednym z kolejnych materiałów wideo. Czym jest wkład niepieniężny? Wkład niepieniężny to prawo majątkowe, które może mieć bardzo różny charakter. Tym prawem majątkowym może być prawo własności nieruchomości, prawo własności rzeczy ruchomej, prawo użytkowania wieczystego, ale także na przykład prawa z zakresu własności przemysłowej albo własności intelektualnej, na przykład prawo do znaku towarowego, autorskie prawa majątkowe do utworu muzycznego albo graficznego. Tymi prawami mogą być także udziały albo akcje w innej spółce prawa handlowego. Przedmiotem wkładu niepieniężnego może być każde prawo posiadające tak zwaną zdolność aportową. Czym jest zdolność aportowa, opowiem szerzej w jednym z kolejnych materiałów wideo. Jeżeli chodzi o wnoszenie wkładów niepieniężnych, czyli aportów, to kodeks spółek handlowych przewiduje jedno istotne ograniczenie. Przedmiotem tego wkładu nie może być świadczenie przez wspólnika na rzecz spółki pracy lub usług, a dodatkowo ustanowienie na rzecz spółki prawa niezbywalnego, na przykład prawa użytkowania budynku, w którym spółka ma potem prowadzić swoją działalność. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo?
Kapitał zakładowy, a w zasadzie udziały w kapitale zakładowym spółki z ograniczoną odpowiedzialnością mogą być pokryte poprzez wniesienie do spółki wkładu pieniężnego albo wkładu niepieniężnego. Wkład pieniężny może zostać wniesiony w postaci gotówkowej albo bezgotówkowej, na przykład jako przelew na rachunek bankowy spółki. Jako wkład niepieniężny mogą zostać wniesione prawa majątkowe posiadające zdolność aportową, na przykład prawo własności rzeczy ruchomej albo prawo własności nieruchomości. Dziękuję Ci za poświęcenie kilku ostatnich chwil na zapoznanie się z tym materiałem wideo. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga spółka z o kropka info. Przy okazji serdecznie zapraszam Cię do odwiedzenia mojego bloga, jeżeli nie masz okazji obejrzeć tego materiału wideo właśnie w ramach mojego bloga.